Patrol nasz razem da, przyjadą nam z pomocą. Gdy mamy jakiś kłopot, uratują nas. Ryder oraz jego.
Zapowiadał się ciepły, słoneczny dzień w Zatoce Przygód. Zaprzyjaźniony z psim patrolem Alex postanowił pojeździć na swoim nowym super trójkołowcu. Pojazd został zbudowany z tego, co Alex znalazł na zapleczu pizzerii pana Portera. Zobacz, dziadku, co udało mi się zrobić, krzyknął Alex. Fantastyczny rowerek, uśmiechnął się pan Porter. Spójrz, powiedział Alex, zapinając kask. Następnie popchnął rower, wskoczył do środka i zaczął pedałować ze wszystkich sił. Nagle pojazd zahaczył o krawężnik i rozpadł się, a jego części poturlały się na wszystkie strony. Mój wspaniały super trójkołowiec! Zmartwił się Alex. Zaraz go poskładam, dodał i ruszył w stronę ulicy, żeby pozbierać rozsypane elementy. Zaczekaj, krzyknął dziadek. Zobacz, części są porozrzucane po całej ulicy. Przecież nie wyjdziesz pomiędzy samochody i nie zaczniesz ich zbierać. Nagle panu Porterowi wpadł do głowy świetny pomysł. Wyjął telefon i wykręcił numer Rydera. Cześć, Ryder, mam pilną sprawę. Alex potrzebuje pomocy przy swoim super trójkołowcu. A wiem, że ty potrafisz sobie poradzić z każdym pojazdem. Powiedz mu, że ruszamy, odparł Ryder. Żadna praca nie jest za duża, a żaden psiak za mały. Ryder skrzyknął pieski i po chwili cała drużyna była już w Ty zatrzymasz ruch samochodowy na ulicy, żebyśmy mogli pozbierać wszystkie części rowerka, zarządził Ryder. Chase stanął pośrodku ulicy i zaczął kierować ruchem tak, by Ryder i Alex mogli bezpiecznie zebrać porozrzucane elementy super trójkołowca. Wszystko to, co chłopcy znieśli z ulicy, Rocky przewiózł do garażu w bazie. Będziesz umiał to naprawić? Spytał Alex. Oczywiście, odpowiedział z uśmiechem Ryder. I wraz z Rockim zabrali się do pracy. Po chwili rowerek był złożony, tym razem znacznie solidniej. Fantastycznie! Teraz mój trójkołowiec może jeździć ekstra szybko. Ucieszył się Alex i wskoczył do środka. Chłopiec już chciał ruszyć, ale Ryder go powstrzymał. Przede wszystkim musisz się przyzwyczaić do swojego nowego rowerka. Na początek przejedź się powoli w stronę bazy. Niestety, Alex był tak podekscytowany, że zamiast słuchać Rydera, po prostu ruszył przed siebie. Patrzcie, jadę! Krzyknął, oddalając się na swoim trójkołowcu. Po chwili, gdy chciał się zatrzymać, okazało się, że rowerek zamiast stanąć jedzie coraz szybciej i szybciej, zataczając na ulicy szerokie łuki. Ajaj, co tak szybko? Wystraszył się Alex. Ratunku! Ryder i piesek jechali tuż za Alexem, który mknął prosto w kierunku bardzo ruchliwej ulicy. Chase! Zawołał Ryder. Zatrzymaj samochody! Chase się tym zajmie! Szczeknął policyjny piesek.
Chase wyskoczył ze swojego pojazdu i zatrzymał pierwsze auto. Stop! Trwa interwencja psiego patrolu. Samochody wyhamowały w ostatniej chwili. Spokojnie, Alex, psi patrol ci pomoże, zawołał Ryder. Alex i Ryder zbliżyli się do mostu. Sky! Ryder wezwał kolejnego pieska przez mikrofon zamontowany przy kasku. Jest nam potrzebny twój helikopter. Umawiamy się przy moście. Chwilę potem Sky zawisła w helikopterze nad mostem. Sky! Krzyknął Ryder. Dasz radę złapać rower Aleksa na hak? Już się robi, odpowiedziała Sky, po czym dogoniła Aleksa i zaczepiła linę o jego trójkołowiec. Rowerek się zatrzymał. Aleks był bezpieczny. Chłopiec tak się cieszył, że ze szczęścia skakał i machał rękami. Wow, Sky, to było super! Dziękuję wam, zwrócił się pechowy rowerzysta do psiego patrolu. I przepraszam, Ryder, nie potrafiłem się powstrzymać. Ten nowy trójkołowiec jest taki fajny. W porządku, odparł Ryder, ale na przyszłość pamiętaj, że jeśli chcesz się czegoś nauczyć, to zaczynaj od najłatwiejszego poziomu. Alex kiwnął głową i się uśmiechnął. Wiedział, że następnym razem już nie będzie tak szalał. Świetnie wam dzisiaj poszło. Co powiecie na lody? Zaproponował Ryder. Ciebie, Alex, też zapraszam, jeśli masz ochotę. Pewnie, że mam, odpowiedział Alex. Pościgamy się? No nie, Chase potrząsnął głową. To znaczy pojedziemy powolutku, poprawił się Alex. Chodźmy, zarządził Ryder, a pieski pokazały Aleksowi, jak jechać bezpiecznie. Dobra robota, Alex. Zdobyłeś pierwszą nagrodę psiego patrolu w zawodach w bezpiecznej jeździe, powiedział Ryder i wręczył niesfornemu rowerzyście puchar. Dzięki, Ryder, powiedział Alex. Nie ma problemu, odparł Ryder. Jeśli masz kłopoty, dzwoń po pomoc.